Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Edyta Kaputyan. Na co dzień pracuję w oddziale dla dzieci i młodzieży. Jednak dziś zapraszam na pierwszy odcinek z serii Zanim się poznamy. W każdym kolejnym odcinku będę prezentować książki autorów, którzy odwiedzą naszą bibliotekę. Dzisiejszy materiał poświęcimy książce Kaprysik. Damskie historie autorstwa Mariusza Szczygła, reportażysty, felietonisty, dziennikarza, wykładowcy akademickiego oraz pisarza. Autor zbiorów reportaży o Czechach, takich jak Gotland czy Zróbmy sobie raj, swój talent i warsztat reporterski szlifował pod okiem samej Hanny Krall i Małgorzaty Szejnert. Również za zbiór reportaży Niema w 2019 roku otrzymał literacką nagrodę Nike. Powróćmy jednak do głównego tematu naszego filmiku, książki Kaprysik. Damskie historie. Jest to dzieło, które łączy w sobie reportaż, esej, felieton, opowiadanie. To sprawia, że każdy, kto po nią sięgnie, może znaleźć coś dla siebie. Motywem przewodnim są opowieści kobiet, bądź też opowieści o kobietach. Historie obyczajowe, zabawne, ale też i wzruszające. To właśnie zwykli ludzie są źródłem tych pięknych i niecodziennych opowieści, a to sprawia, że razem tworzą świetny zestaw do czytania podczas długich wieczorów. Książka jest zbiorem tekstów, które w latach 2001-2004 były publikowane w Wysokich Obcasach. Jednak pomimo upływu czasu nie straciły one w żadnym stopniu na swojej aktualności i znaczeniu. Do nowego wydania dołączono opowieść o zawiązaniu przyjaźni z Zofią Czernicką. Myślę, że historia ta jest bardzo cennym uzupełnieniem i zasługuje na dużą uwagę. Jeśli chcielibyście przeczytać tę książkę oraz wiele innych, zapraszam na stronę Empiku. Link będzie podany w opisie, gdzie będziecie mieli dostęp do bezpłatnych e-booków. Zapraszam. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem.